Nowy sezon Magii Nagości reklamowany jest hasłem Pokochaj ludzką naturę. Co według Ciebie znaczy to hasło?
No to znaczy, że dobrze byłoby, żebyśmy podeszli do siebie kompleksowo i nie szukali w sobie wycinków, co nam się podoba bardziej, co mniej, tylko pokochali się w całości.
Co nowego zobaczymy w tym programie?
No myślę, że bardzo ten sezon będzie zaskakujący. Z uwagi na fakt, że to już jest czwarta edycja i już trochę się Polacy oswoili z tym formatem, to chętniej też przychodzą na castingi. Skutkiem czego mamy naprawdę ogromny przekrój uczestników i myślę, że bardzo przyjemnie będzie się to oglądało. A to, co ja bardzo bym chciała, żeby każdy widz oglądający ten program wyciągnął, to to, że myślę, że możemy się dużo nauczyć od tych uczestników, bo mnie w tym programie urzekło, kiedy jeszcze byłam jego widzką, a nie prowadzącą, że kiedy te kolejne osoby są odkrywane i oglądają się ci ludzie wzajemnie, to każdy o każdym mówi coś przyjemnego, coś miłego, znajduje coś, co ma ten człowiek w sobie interesującego, pięknego. I ja bym bardzo sobie życzyła, żeby każda osoba, która zobaczy ten program tego dnia, kiedy pójdzie do łazienki i się rozbierze przed lustrem, żeby nie szukała, co by sobie odessała, zmieniła, wycięła, tylko żeby znalazła właśnie to, co jest piękne w tym ciele.
A czy mogłabyś nam zdradzić, jak wygląda taki formularz zgłoszeniowy do tego programu?
To nie jest żadna tajemnica, bo to po prostu trzeba wejść na stronę Magii Nagości i wypełnić formularz castingowy, no a potem już się odzywa ktoś z produkcji i zaprasza na casting. Właściwie jedyne ograniczenie to jest to, że trzeba mieć 18 lat skończonych. Absolutnie wszystkie sylwetki, wszystkie typy ciała, osobowości, wszyscy są mile widziani w Magii Nagości.
Powiedz, czego sama nauczyłaś się z tego programu? Czy jeszcze było coś, co mogłaś odkryć tak sama dla siebie?
Oj, niezwykle wiele. Odwagi chyba najbardziej, bo naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak ci uczestnicy są odważni, silni wewnętrznie. Zresztą miałam ten przywilej, że mogłam z znakomitą większością z nich sobie porozmawiać poza kamerą i poznać ich historię. I naprawdę to jest absolutnie nietypowa grupa wspaniałych ludzi. Każdy ma jakąś niesamowitą historię. I dla mnie to była ogromna lekcja. W ogóle to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że większość uczestników mówiła, że przychodzi do tego programu, żeby przełamać nieśmiałość na przykład, albo przełamać kompleks jakiś. No wydawało mi się, że ktoś, kto przychodzi do takiego programu, to właśnie już nie ma kompleksów, czuje się swobodnie ze sobą, jest pewny siebie. Okazało się, że w znakomitej większości jest odwrotnie i oni wszyscy mówią, że ten program zadziałał właśnie dokładnie tak, jak mieli nadzieję, że zadziała. Czyli dał im trochę siły, takiej motywacji, że czują się ze sobą lepiej. Zresztą jesteśmy już kawałek po zdjęciach, więc to nie jest jakaś taka refleksja, która się narodziła zaraz, wiesz, po hypie kręcenia programu, tylko oni mówią, że ten program bardzo dużo im dał. I przyznam, że obserwując ich przemianę w niektórych przypadkach, to też jakieś takie miałam introspekcje sama. Jak się czujesz, rozebrany?
Swobodnie.
Jesteście wspaniałe.
Mamy okazję porozmawiać na wernisażu związanym z programem. Czy możesz nam powiedzieć, co ogólnie się tutaj dzieje?
To jest wyjątkowe wydarzenie, bo dzisiaj jest wernisaż, po nim jest dwudniowa wystawa i zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze zobaczy tę rozmowę i będzie miał czas, to zapraszamy do Warmutu w Warszawie. Mamy absolutnie niesamowitych 6 prac, 6 różnych młodych artystów rozpoznawalnych na polskiej scenie zresztą. Wszyscy dostali jedno zadanie, żeby właśnie to pokochaj ludzką naturę, to hasło wziąć na warsztat i przerobić po swojemu. I mamy tutaj 6 absolutnie różnych prac, różnymi technikami stworzonych, zupełnie inne interpretacje i każda praca jest opisana przez artystę, dlaczego właśnie w tym kierunku ta myśl poszła. Myślę, że warto zobaczyć. Wszystkie te prace są naprawdę piękne, a jest to też licytacja charytatywna, więc można coś dobrego zrobić przy okazji.
Czy mogłabyś w kilku słowach zachęcić widzów kolejnego sezonu, żeby zasiedli przed telewizorami?
Kochani, zobaczcie Magię nagości, bo wszyscy mówią, że nie oglądają, a wszyscy oglądają. Ja myślę, że ten program to jest świetna rozrywka, bardzo przyjemna, lekkostrawna, ale on ma niesamowitą misję i nie ma drugiego programu takiego w telewizji, nie tylko polskiej, który by pokazywał tak przepiękny, bogaty przekrój ludzkiej natury. I myślę, że nie ma drugiego takiego programu, po którym można się tak dobrze poczuć ze sobą, jak po Magii nagości. Magii nagości. Robię to cały czas, mówię, Magia ma gości, cudowne. Zapraszam, zobaczcie.